Hej, cześć, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w dzisiejszym filmiku. Jestem w sklepie Pepco i nagrywam dla Was nowości. Tutaj mamy przepiękną koszulę. Zobaczcie, ostatnio były takie żółte komplety, dzisiaj macie w kolorze różowym, trzydzieści pięć złotych kosztują. Bardzo fajna koszula, powiem Wam, na lato idealna, świetny kolor. Ja akurat różowy bardzo lubię. Tutaj mamy kolejną rzecz, czyli taką bluzeczkę, odwijany rękawek, taki krótszy, dekolt V-ka. Bardzo fajna też propozycja do pracy, dwadzieścia pięć złotych na co dzień do chodzenia. Tutaj macie takie przeszycie z tyłu przez całą długość bluzeczki. I jeżeli chodzi, będzie dużo <laughs> bluzek. Jeżeli chodzi jeszcze o bluzki takie basicowe, to tutaj macie z taką dziewczyną z nadrukiem. Kosztuje dwanaście złotych, największy rozmiar dwa iks el, bardzo fajna propozycja. Kolejna rzecz to taka beżowa bluzeczka, również tutaj rękawek ma odwijany, cena piętnaście złotych, dwa iks el, największy rozmiar, tym razem gładziutka, więc jeżeli ktoś nie lubi nadruków, napisów, to tutaj właśnie jest taka propozycja. No i dzisiaj znalazłam też fajną myszkę Miki, ona ma taki odcień Golden Rose tutaj tego, tej głowy, tych uszu. E, bardzo fajna koszulka. Mm, oczywiście tutaj licencja Miki, dwadzieścia pięć złotych, od S do X L, największy rozmiar, z tyłu gładziutka, biała po prostu koszulka, idealna na przykład do białych spodenek jeansowych, które dzisiaj znalazłam. Tutaj macie zapinanie na zamek, na guziczek, dwie kieszonki z tyłu, kolor biały, bardzo ładny, bo czasami są takie te kolory, wiecie, wpadające w fiolet, mi niekoniecznie one się podobają. czterdzieści złotych kosztują takie spodenki i będą naprawdę idealne do wszystkich, do jakichkolwiek bluzeczek sobie kupicie, nawet tym, tych z nadrukami. I to jest właśnie taka fajna, basicowa rzecz w szafie. No i tutaj też macie koszulkę w różu, tym razem za dziesięć złotych, od S do dwa iks el. Tutaj widać, że ten dekolt jest troszkę szerszy, bo nie wszystkie panie też lubią takie bardzo pod szyjkę. Więc jest naprawdę w tym momencie ogromny wybór. Do koszuli, którą pokazywałam przed chwilą, są również spodenki za trzydzieści złotych. To jest ten materiał taki muślin. E, macie kieszonki, no i tutaj tylko w sumie te kieszonki, e, jest guma, e, z tyłu kieszonek żadnych nie ma. Bardzo wygodna rzecz, bardzo fajna. E, myślę właśnie, że z tą koszulą super, e, tworzy to e, komplet. Bardzo, bardzo fajnie to wygląda. Jak byście chciały, jeszcze są żółte takie komplety. E, pokazywane były jakoś parę filmików wcześniej. No i też takie spodenki basicowe, beżowe, zielone, czarne. One są po dwadzieścia złotych. Myślę, że jedne z takich warto też mieć właśnie w swojej szafie. Jeżeli gdzieś będzie wy-, będziecie wyjeżdżały lub siedziały wieczorkiem, a zrobi się chłodniej, to bardzo fajna jest ta katana, zapinana na dwa rzędy guzików. Fajnie tutaj ścięte, tak przeszyte Tył i przód, super to wygląda, siedemdziesiąt złotych kosztuje i ma bardzo fajny kolor, jeżeli chodzi o ten kolor jeansu. Tutaj wisi sobie taki ażurowy sweterek, czyżby też taka propozycja, e, słuchajcie, mm, na lato, na wieczór też w sumie może być. czterdzieści złotych od Eski do dwa iks el są dostępne takie sweterki. Kolejna bluzka, tym razem w bardzo ładnym takim chabrowym kolorze. Ona ma ten rękaw taki dość szeroki, jak widzicie. Zobaczymy z tyłu. Z tyłu jest gładziutka, takie przeszycia tylko. Czy to są zagięcia? Już teraz nie wiem, dwadzieścia złotych kosztuje, także bardzo dobra cena, dwa iks el. Największy rozmiar, również taka basicowa do pracy. Są również dwupaki, jeżeli chodzi o koszulki prążek na ramionczkach, tu macie różową, macie w kolorze kremowym od eski do dwa iks el są dostępne. Cena takiego zestawu to trzydzieści złotych. Dzisiaj akurat widziałam tylko w tym kolorze, być może są też jakieś inne zestawy. Jeżeli się pojawią, oczywiście Wam je chętnie pokażę. A tutaj już koszulka z napisem dwanaście złotych, również do dwa iks el dostępna w takim kolorze delikatnym różowym. Jeżeli chodzi o koszulki, to dzisiaj, słuchajcie, jestem w sklepie, który odwiedzam rzadziej i naprawdę tu jest zatrzęsienie tych koszulek. Pojawiła się też taka miła w dotyku w kolorze zielonym. Tutaj macie cenę piętnaście złotych. Od S do dwa iks el dostępność rozmiarów. Jest rzeczywiście bardzo miła ta koszulka w dotyku. I jeżeli chodzi jeszcze o taką koszulkę miłą w dotyku, to macie też wybór. Jest taka beżowa z dekoltem, tym razem również cena piętnaście złotych. Od S do dwa iks el dostępna. Bardzo fajne te koszulki. Także na pewno znajdziecie y, którąś, jakąś dla siebie. Y, Tutaj jeszcze widzę bluzkę w takim kolorze mm, ciemny koral, bo tutaj widzę troszkę przekłamuję, robi bardziej ostrzejszy ten kolor. piętnaście złotych od eski do dwa iks el, również dostępna ta koszulka do takich białych spodenek, które Wam pokazywałam wcześniej, również idealna. Kolejna bluzeczka z dziewczyną, tym razem troszeczkę inny ten nadruk. Tak jak mówię, jest ogrom w tej chwili, sto procent bawełna, dwanaście złotych do dwa iks el dostępna. Ogrom jest w tej chwili tych bluzek. Ja dzisiaj byłam po prostu, słuchajcie, zachwycona tą ilością, że mamy taki wybór. E, tutaj też znalazłam taką fajną z pieskiem. Tutaj widać, że ten dekolt też jest taki troszeczkę głębszy. E, I to jest też taki basic, wiecie, na co dzień, sto procent bawełna, cena dwanaście złotych, do dwa iks el są dostępne.
I jeszcze tutaj sprawdzam, czy przypadkiem coś jeszcze dla Was nie ominęłam. Dzisiaj też piękne takie neonowe koszulki, również materiał prążek, dwanaście złotych deski do dwa iks el. Tutaj piękny ten kolor taki różowy. I jeszcze mamy taki kolor, słuchajcie, neonowy. Nie wiem, czy ich było więcej i wszystko zostało wykupione, bo została, <laughs> zobaczcie, zielona tylko jedna. Tutaj też fajne czarne spodenki z takim paskiem, szlufkami, bardziej taka elegancka propozycja. Są również kieszonki z przodu, spodenki są w cenie dwudziestu złotych. A także właśnie takie spodenki lub takie białe, jeansowe i macie świetny strój letni. Pojawiło się też dużo, dużo okularów słonecznych. Tutaj te akurat w cenie piętnastu złotych. Powiem Wam, że bardzo fajny kształt mają, fajnie wyglądają. <clears throat> Tutaj kolejne, tutaj macie troszeczkę inny model z takim złotym obramowaniem. Te są też w tej samej cenie piętnaście złotych. I jeszcze znalazłam takie czarne dzisiaj. Fajnie też pouwieszane są tak za dziesięć złotych, że wiecie, fajnie to tutaj wygląda. I trochę koszulek męskich się pojawiło. Tutaj kolor taki zielonkawy, cena siedemnaście złotych, deski do dwa iks el. Dostępna koszulka. I tutaj też Wam pokażę już chyba na Dzień Ojca, słuchajcie. Przyszykowany, to jest bardzo ładny kolor zielony, bardzo mi się podoba ta koszulka. Ona kosztuje dwadzieścia złotych, deski również do dwa iks el jest dostępność. I tutaj kolejna, tutaj mamy całą właśnie oznaczone tabliczką nowość. Tutaj też macie na Dzień Ojca bardziej taką propozycję, więc zobaczcie, już się też pojawiają takie koszulki, warto sobie teraz zakupić. trzydzieści złotych i również do dwa iks el jest ona dostępna. Jeżeli chodzi o męskie koszulki, to dzisiaj jeszcze znalazłam taką szarą z takim oto nadrukiem, napisem. Możecie sobie zatrzymać, przetłumaczyć, przeczytać. dwanaście złotych od S do dwa iks el dostępna. I jeszcze taka też w odcieniu zielonym, tym razem taka zgaszona zieleń, taka oliwkowa, bardzo ładna, z takim kaktusikiem bluzeczka dla panów i ona kosztuje dwadzieścia złotych, również od, jest S do dwa iks el dostępność. I lecimy dalej, kochani. Fajna piżamka. Jedyne co to materiał spodenek jest nie za ciekawy, taki w dotyku bardzo ładnie wygląda, ale jest taki sztywny. E, może to nie wszystkim odpowiadać. trzydzieści pięć złotych od S do X L, materiał piżamki. Tutaj jeżeli chodzi o bluzkę, to prążek. Pojawiły się też buty do wody. Akurat tutaj dzisiaj dla panów znalazłam po trzydzieści złotych. Wakacje, słuchajcie, się zaczęły.
Dla niektórych urlopy i tak dalej. Są jeszcze, zobaczcie, pokazywałam Wam ostatnio kąpielówki, macie jeszcze taki jeden wzór, którego nie widziałam w poprzednim sklepie, także w tej chwili, tak jak mówię, jest wybór i warto już teraz sobie zakupić, jeżeli potrzebujecie, bo później po prostu nie będziecie mieli rozmiarów. I tutaj macie cenę dwadzieścia złotych od M do dwa X L. Kochani, bardzo proszę o subskrypcję, łapkę do góry i pozostawienie komentarza, będzie mi bardzo miło. A teraz już oglądam ręczniki. <clears throat> I tutaj ręczniki, słuchajcie, siedemdziesiąt na sto czterdzieści, dwadzieścia pięć złotych. I macie, zobaczcie, ile, <laughs> jaką kolorystykę. Są również te szybko schnące, dziewięćdziesiąt na sto osiemdziesiąt, również dwadzieścia pięć złotych. Zobaczcie, jak one porównując mało miejsca zajmują, więc idealne właśnie na wakacje, na y, jakieś wypady nad wodę. Tutaj jeszcze dzisiaj znalazłam takie fajne krzesełka. Też pewnie się szybko to rozejdzie. To są takie krzesełeczka, wiecie, mogą być właśnie na plażę. One kosztują czterdzieści złotych. Materiał to takie paseczki, jak widzicie, z dodatkiem niebieskiego, więc też fajna propozycja. No i tutaj chyba mamy namiot. Namiot plażowy w cenie pięćdziesiąt złotych. Myślę, że to jest namiot, bo nie otwieram. No i tutaj rzeczywiście osiemdziesiąt sześć na sto siedemdziesiąt wielkość ręcznika i rzeczywiście tutaj cenę macie piętnaście złotych, bo to była taka przywieszka i faktycznie od tej ceny są ręczniki. Jeszcze ten dla Was sprawdzę, bo tak w sumie pokazałam Wam tylko wzory, mówię przelecę, żebyście widziały, jakie są, ale właśnie jestem ciekawa cen, czyli faktycznie piętnaście złotych również ten z cytrynką <laughs> kosztuje. No i dzisiaj piękny kubeczek, zobaczcie, taka zeberka ze złotym obramowaniem, no cudo, ja jestem zachwycona, już bym brała dwanaście złotych, ale wiecie, mam zakaz, za dużo mam po prostu kubków i szklanek, już tego nie mam gdzie zmieścić, ale no te, te dzisiaj dwa bym brała, ten z zeberka i ten, też jest świetny, zobaczcie, biały z zewnątrz obramowanie, złoty, różowy w środku, też z fajnym napisem za dwanaście złotych. To dzisiaj takie dwa moje hity, jeżeli chodzi o kubki. Coś pięknego. Dzisiaj przykuły moją uwagę też patelki, jakieś nowe wydanie, dwadzieścia cztery centymetry, patelnia grillowa w cenie czterdzieści pięć złotych, także jakby by Wam brakowało lub chcecie wymienić, to naprawdę fajna propozycja w Pepco. I tutaj macie jeszcze z Peter Cooka y, taką dwudziestoczterocentymetrową, taką zwykłą, za czterdzieści złotych patelnię i też taką głębszą, dwadzieścia osiem centymetrową. Ona jest w cenie też czterdzieści pięć złotych, tak jak ta grillowa.
I jeszcze tak trochę artykułów, powiem Wam, przybyło tych turystycznych. Tutaj fajna kosmetyczka, dlatego Wam ją pokażę. Cena dwadzieścia pięć złotych. Tutaj macie taki wkład do, pewnie do walizki za trzydzieści, więc trochę tych propozycji jest. Na dzisiaj wszystko. Dziękuję bardzo serdecznie. Do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć.
Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.